Dzień dobry, witam serdecznie. Jesteśmy właśnie tutaj o dziewiątej, dziewiątej rano pod Grawitanem na Targówku i wyruszamy na obóz z jakimiś dziećmi, z różnymi dziećmi. Stoją tu jeszcze dorośli ludzie i zaraz się dowiemy, co oni myślą o tym wyjeździe i czemu zostawili te dzieci, dzieci właśnie z nami. Idźmy spytać. Tutaj mamy buziaczki dziesięć na dziesięć. Tak się powinno żegnać dzieci przed obozem z nami. Zaraz zapytamy, jakie są najlepsze metody na pożegnanie dziecka tutaj w autokarze, bo widzimy piękne buziaczki. Mówię dziesięć na dziesięć, czy jeszcze coś pani poleca?
Pomachać i pa! <laughs> Uśmiechnąć się i życzyć miłej zabawy.
Pomachać i pa. Czyli w skali od jeden do dziesięciu, jak pani bardzo się cieszy, że dziecko idzie z nami na obóz?
Dziesięć.
dziesięć, dziesięć, zdecydowanie dziesięć.
<laughs> Najwspanialsze obozy.
Super, bardzo się cieszymy. Który raz z nami? Jakie są najlepsze metody na pożegnanie dziecka tutaj pod autokarem?
Jak? Pomachać, pomachać i uciekać.
Pomachać, pomachać i uciekać. Jak bardzo pani cieszy się, że e, zostawia z nami dziecko na te najbliższe dziesięć dni?
Jak widać, jak widać, bardzo się cieszę.
Jakiś taniec radości?
No, był już w domu, oszczędźmy sobie tutaj. Już był w domu.
Bo ja mam taki, <laughs> ale to jak wracamy. A pani może ma jakiś, tani-, ta, jakiś taniec radości?
Oczywiście. Jak tylko zamknę drzwi w domu, to <laughs> całe sąsiedzi będą słyszeć.
Tu zdecydowanie większe tłumy. E, pokażcie, jak się żegnamy z dziećmi e, na wyjazd na obóz. Ale porządnie, tamta strona była lepsza, tamta strona była lepsza. Żegnamy z dziećmi. Głośniej, głośniej!
Cześć, z tej strony trener Kasandra. Zapraszam Was na filmik z pierwszego dnia naszego niesamowitego obozu.
Teraz właśnie już dojechaliśmy, będziemy my zaraz iść na obiad, ale najpierw jeszcze teraz będzie przydzielenie pokoi.
Cztery autokary rekinów właśnie dojechały na miejsce do Mikoszewa. Zjedliśmy obiadek, naprawdę bardzo dobry. Zastaliśmy czyste, fajne warunki, fajną infrastrukturę do treningu sportowego, także na pewno będzie się działo, a już lada moment lecimy na zebranie obozowe.
Za chwilę zaczniemy obóz. dziesięć dni, mam nadzieję, że będziemy się wszyscy świetnie bawić. A będziemy się świetnie bawić, jak będziemy się wszyscy nawzajem szanować i dostosujemy się do zasad, które będą panować.
Zobaczcie, że teraz tutaj jest sto osiemdziesiąt uczestników tego obozu, plus kilkanaście osób kadry. Pierwszą osobą, którą przedstawimy, będzie trenerka Marta, która będzie e, dalej trenerka Emilia. Następnie mamy e, trenera Kajetana, naszą wspaniałą trenerkę Martynkę. Dalej e, mamy na obozie też e, trenerkę Magdę. Dalej mamy e, trenerkę Anię. E, następnie chcielibyśmy bardzo gromkimi brawami przywitać na obozie też trenerkę, ale na co dzień e, panią dietetyk, e, która już współpracuje z nami bardzo długo i będzie z wami robiła bardzo fajne warsztaty kulinarne. Dalej mamy trenerkę Paulinę.
Teraz przyszedł czas na e, naszą szaloną, pozytywnie zwariowaną trenerkę Kasię. Lada chwila na obozie e, powinna pojawić się e, jeszcze jedna trenerka, e, trenerka Sandra. E, dosłownie kwestia kilku minut, ale brawa! Na obozie jeszcze w dniu dzisiejszym pojawi się pani Karina, która będzie was badała pod względem wad postawy. Będzie też pani psycholog sportu, która będzie też z wami robiła warsztaty, ale to będzie później, a na tą chwilę jeszcze wielkie brawa dla trenera Pawła. Teraz przyszedł czas na poznanie kolejnego e, trenera, trenera Damiana. Kolejną osobą, którą będę miał zaszczyt przedstawić, będzie mój współlokator na tym obozie, trener Dominik. Najważniejszą osobą na tym obozie, która będzie miała też przywilej wyrzucenia niektórych jednostek, będzie nasz kierownik tego pięknego zgrupowania, trener Dominik. W obozie został nam jeszcze jeden człowiek, równie ważny, który będzie montował fantastyczne filmy i zdjęcia dla waszych rodziców, trener Kamil. Wszyscy i przekazują.
I wódz całego tego zgromadzenia, trener Łukasz.
Jedynki i trójki mają trening na macie. Y, dwójki poszły na plaż, y, na spacer na plażę, a czwórki mają fizjoterapeutę.
Tylko przybliżam się do niego. Teraz nóżka z góry zaplata, a z dołu wsuwam i bardzo mocno trzymam. Patrzymy na ręce.
Cześć, jestem Karina Jachymek, jestem fizjoterapeutą klubu SameJudo. E, przyjechałam na kolejny obóz do Mikoszewa, żeby przebadać Państwa dzieci. E, każde dziecko zostanie przebadane pod kątem wad postawy. E, dostaną certyfikaty, będzie wypełniona karta, która będzie do Państwa do wglądu po zakończonym obozie.
To już jest koniec pierwszego dnia. Pamiętajcie, żeby oglądać jutro. Pozdrawiam mamę, no i tatę.